Ten film jest dla Ciebie, jeżeli szukasz odpowiedzi na to, w jaki sposób stać się bardziej produktywnym lub produktywną. Teraz produktywność w ostatnich czasach stała się pewnego rodzaju kultem. Wszyscy o tym mówią, wszyscy chcą być high performerami, czyli robić ponadprzeciętną robotę w ponadprzeciętnie niskim czasie i chcą po prostu osiągać cele, robić fajne rezultaty i układać sobie życie. Jednak równie często, co tego szukamy, to odbijamy się od ściany. Próbujemy być produktywni, próbujemy wprowadzać produktywne nawyki, nawyki ludzi sukcesu, próbujemy wprowadzać zmiany w naszym lifestyle'u, używać takich biohackerskich trików, różnych suplementów, zimnych kąpieli, blokowania światła niebieskiego i tysiąca innych rzeczy, ale często się nadal mimo wszystko odbijamy od muru, czyli to działanie jest poniżej naszych oczekiwań, nie jesteśmy w stanie spełnić tych swoich standardów, albo co gorsza, brakuje nam energii, brakuje motywacji, brakuje chęci, czyli zabija nas po prostu prokrastynacja. I pojawia się to pytanie, to co w końcu robić, żeby być naprawdę produktywnym czy produktywną i osiągać takie rezultaty, jakie chcę osiągać. I teraz na temat różnych nawyków produktywności, na temat nawyków ludzi sukcesu powstało mnóstwo wartościowego materiału. Ja nie chciałbym się tak naprawdę tutaj powtarzać w tym, w czym już tonie YouTube. Chciałbym Ci dać odrobinę inną perspektywę. I chciałbym z Tobą pogadać o tym, czy podzielić się tym, co opieram na doświadczeniach własnych i setek moich klientów, którzy przyszli właśnie do mnie po pomoc w tym temacie. Chcę pogadać z Tobą o trzech nawykach, które zabijają produktywność, których warto się ze swojego życia pozbyć, oraz chciałbym Ci dać dzięki temu trochę inną perspektywę patrzenia, bo wierzę, że to, co jest najważniejsze w tym temacie, to nie jest wcale wyrabianie pewnych konkretnych nawyków, tylko za sprawą tych różnych nawyków i działań zmiana naszej świadomości, czy zmiana sposobu patrzenia na pewne elementy swojego życia, czy przede wszystkim na siebie. Bo wierzę w to, że zmiana świadomości jest najważniejszym elementem jakiejkolwiek zmiany, ta zmiana wewnętrzna, oraz wierzę w to, że im lepiej siebie znasz, im lepiej siebie rozumiesz, im lepiej znasz maszynę, za sterami której siedzisz i im lepiej rozumiesz wszechświat, który cię otacza i zasady, według których on funkcjonuje, to tym lepiej jesteś w stanie używać każdego innego narzędzia, które zdecydujesz się używać za pomocą swojego ciała. Dlatego zanurkujmy w to głębiej i porozmawiajmy o trzech nawykach, które rujnują produktywność, które warto zmienić. Takim nawykiem numer jeden, który rujnuje produktywność, są wbrew pozorom zbyt wysokie oczekiwania wobec siebie. Wiem, że może to być nieintuicyjne, kiedy większość specjalistów od umysłu krzyczy zwiększ wymagania wobec siebie, wymagaj od siebie więcej, a ja tutaj Ci mówię, że wymagania trzeba zmniejszyć. Widzisz, jak to z większością tego typu tematów wygląda, odpowiedź zawsze brzmi zależy. Czyli zobacz, Pułapka, w którą bardzo wiele osób wpada w swoim życiu, to jest oczekiwanie od siebie zbyt wysokich rezultatów czy zbyt dużej ilości pracy na zaraz. Doskonale to widać na przykładzie wychodzenia z różnego rodzaju zaległości. Wyobraźmy sobie, że masz ogromną ilość nieskończonych projektów, rzeczy, które musisz oddać, które obiecałeś, że oddasz i tak dalej, i tak dalej. I każdego dnia wstajesz rano, czy każdego dnia planujesz, że jutro zrobisz wszystko albo zrobisz co się tylko da, bo po długim czasie okazało się, że każda z tych rzeczy tak naprawdę jest priorytetem i musisz to oddać, bo czas już się skończył. I w rzeczywistości dzieje się tak, że masz ogrom rzeczy do zrobienia, które podświadomie mogą cię przerażać, przytłaczać i przerastać i twoja podświadomość, twój system ochronny zaczyna co robić? Zaczyna cię chronić przed ryzykiem bólu z tym związanego i zaczyna się prokrastynacja, zaczyna się odsuwanie tego tematu od siebie i zaczynają się dziać różne dziwne zbiegi okoliczności, które sprawiają, że myślisz, że jakaś magiczna siła czy wszechświat wręcz uniemożliwia ci dowiezienie projektów, które obiecałeś, że dowieziesz. Ja to lubię obrazować na zasadzie tak zwanego treningu, znaczy tak zwana zasada treningu, której nauczyłem się, będąc w sportach siłowych, bo stamtąd się wywodzę. Zobacz, jeżeli wejdziesz pierwszego dnia na siłownię, chcesz zostać świetnym trójboistą i chcesz robić przysiad na poziomie 300 kg, to jeżeli pierwszego dnia założysz na sztangę te 300 kg i spróbujesz zrobić przysiad, to się to skończy tym, że ta sztanga wprasuje cię w podłogę. Nie jest to po prostu możliwe, abyś dał sobie z tym ciężarem radę. Musi minąć wiele lat, wiele treningów, gdzie krok po kroku stopniowo dokładasz ciężarów. I wtedy być może uda ci się dojść do tego ciężaru. I to jest dokładnie to samo, co obserwuję, że ludzie próbują robić ze swoimi na przykład zaległościami czy wynikami. Czyli powiedzmy, że to, ile jesteś w stanie zrobić roboty w danym dniu, odpowiada wynikowi na sztandze powiedzmy 120 kg, a ty próbujesz zrobić przysiad ze sztangą 300 kg, bo już musisz mieć ten wynik. Więc zamiast 125 kg pakujesz na sztangę 300 kg, ona cię wgniata w ziemię, a ty zaczynasz jeszcze myśleć, że jesteś po prostu za słaby i niedostatecznie dobry, dlatego tego nie dźwignąłeś i mówisz, jutro spróbuję jeszcze raz. <laughs> I czym tak naprawdę ten proces się może skończyć, jak nie powracającym w kółko odbijaniem się od ściany. Tak więc zobacz, lepiej zamiast próby zrobienia 100% zacząć realizować 50% tego, co przed sobą zakładać i zamiast napalać się, odbijać od ściany, spadać w dół i znowu się wbierać, Pomału dokładać, ale codziennie, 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 codziennie. Mniejsze wymagania, łatwiej jest osiągnąć ten cel i zobaczysz, że w dłuższym ujęciu czasu będziesz mieć znacznie lepsze rezultaty niż ciągle porywanie się na nie wiadomo jak wysokie standardy. Drugi nawyk, który rozwala całkowicie Twoją produktywność, to jest spędzanie czasu w sposób mało jakościowy, że tak powiem. Zobacz, bardzo często jest tak, że kiedy się zmęczymy, kiedy już jesteśmy po jakiejś tam ilości roboty, to zaczyna się scrollowanie telefonu, zaczyna się oglądanie serialu, zaczynają się tak naprawdę niewiele warte spotkania, które nic do Twojego czasu, do Twojego życia nie wnoszą i tak dalej, i tak dalej. Pożytkujesz ten czas na mało istotne rzeczy, na niskojakościowe rzeczy. Dużo lepiej jest poświęcić ten czas dla siebie. Jeżeli już masz dosyć pracy, to nie uciekaj w telefon i nie czekaj, aż ci się znowu zachce. Dużo lepiej jest zamknąć oczy i pomału pooddychać, żeby uspokoić cały system, żeby pobyć ze sobą i poobserwować, jak działasz od środka, jak wyglądają twoje myśli, jak wyglądają twoje emocje, co naprawdę myślisz i co naprawdę zarządza twoim zachowaniem, czyli poznać siebie, bo im lepiej znasz swoją maszynę, tym lepiej jesteś w stanie nią zarządzać. Innymi słowy, dużo lepiej jest pomedytować, a medytować możesz ze wszystkim, wszędzie i w każdy sposób, spacerując, myjąc naczynia, siedząc na tyłku z zamkniętymi oczami. Pozycja i tak dalej nie mają żadnego znaczenia. Lub dużo lepiej jest ten czas spożytkować na przykład na dłuższą, gorącą kąpiel, na przygotowanie bardziej wartościowego posiłku, na cokolwiek, co jest tylko i wyłącznie dla ciebie, bo jeżeli obniżasz poziom stresu, jeżeli wrzucasz w siebie lepsze jedzenie, jeżeli dajesz sobie relaks i czas na regenerację, jeżeli dajesz sobie czas na budowanie relacji z samym sobą, to twój czas pracy będzie zawsze dużo bardziej produktywny, bo po pierwsze będzie się pojawiać głód tej pracy, po drugie będzie się pojawiać lepsze zrozumienie, jak do tej pracy podejść. I zgodnie z poprzednim nawykiem, który rujnuje twoją produktywność, nie wymagaj od siebie zbyt dużo, nie rób rutyny, która ma 3 godziny, tylko zacznij od minuty dziennie, gdzie siedzisz i oddychasz, a potem dokładaj. I ostatni nawyk, który rujnuje produktywność, to jest porównywanie się do innych zamiast wyciąganie wniosków czy inspirowanie się. I cały ten tutaj nawyk polega na tym, że skupiasz się nie na tym, co trzeba, bo oczywiście są osoby, i to na pewno mnóstwo, które są gdzieś dalej w różnych dziedzinach od ciebie i zobacz, że dzięki temu, że oni są dalej, to ty masz tak naprawdę świadomość, gdzie można z tym wszystkim dojść. Jeżeli zaczynasz się do nich porównywać i myśleć, że czegoś ci brakuje, że jeszcze masz przed sobą mnóstwo rzeczy do zrobienia i tak dalej, a może się do tego nie nadajesz i tak dalej, i tak dalej, to obniżasz swoje pozycjonowanie, poczucie własnej wartości, a to będzie cię zniechęcać do dalszej pracy.
I to wszystko też sprawia, że nawykowo ty się skupiasz na tym, czego ci brakuje i co jeszcze trzeba naprawić i zmienić, zamiast przykuwać swoją uwagę do tego, co już masz, co jest twoim naturalnym darem, co przychodzi ci po prostu naturalnie, najszybciej i najłatwiej i co warto jest rozwijać. Czyli nie grasz po to, żeby wygrać i nie grasz tym, co już masz, tylko grasz po to, żeby nie przegrać i żeby nie zaorały cię twoje słabe strony. A to nas sprowadza do po prostu bardzo prostego błędu logicznego, który który nazywa się błędem przeżywalności. To jest błąd logiczny, który został opisany przez matematyka, statystyka Abrahama Walda w czasie II wojny światowej. Teraz zobacz, Anglicy chcieli sprawić, żeby więcej samolotów wracało do bazy, czyli mniej było po prostu zestrzelonych przez niemieckie myśliwce. Więc sprawdzili te samoloty, które do bazy wracały, sprawdzili, gdzie są podziurawione i postanowili wzmocnić je w tych miejscach, gdzie najczęściej miały trafienia. Wydawałoby się to na pierwszy rzut oka logiczne, ale właśnie pan Wald usiadł i mówi, przecież to dokładnie odwrotnie działa, chłopy. Naszym celem jest nie to, żeby samolot był mniej podziurawiony, tylko żeby samolot wrócił do bazy. Musimy wzmocnić samoloty dokładnie w tym miejscu, w którym nigdy nie obrywają, a właściwie których nigdy nie obserwujemy, że oberwały, bo te samoloty nie wracają do bazy. No nie? Te zostały zestrzelone, dlatego nigdy nie obserwujemy w tych miejscach dziur. Musimy je wzmocnić tam, gdzie nie ma dziur po kulach, bo naszym celem jest to, żeby samoloty wracały do bazy, a nie to, żeby miały mniej dziur. I to jest właśnie ten błąd logiczny. Często tak do tego podchodzimy, że staramy się załatać, co nie działa, zamiast się skupić na zrobieniu tego, co działa i co doprowadza nas do naszego celu. Prosty przykład, zobacz. Celem nie jest to, żeby ci się zachciało robić, tylko celem jest to, żebyś robił robotę, nie? Żeby dowieść rezultat. Celem nie jest to, żeby się nie rozpraszać, tylko celem jest to, żeby dokończyć projekt. To jest zupełnie inne podejście, poobserwuj to w sobie, a zobaczysz, doświadczysz, o czym mówię. Bo jeżeli na przykład biegniesz maraton, to użyjesz dwóch różnych strategii do tego, żeby nie być ostatnim i do tego, żeby być pierwszym. To chciałbym z tym Cię właśnie zostawić. Przeanalizuj te wszystkie elementy, wyciągnij swoje wnioski, zastosuj w swoim życiu. Jeżeli okaże się to być dla Ciebie wartościowe, koniecznie podziel się komentarzem, zostaw łapki, przekaż znajomym, pomóż z algorytmem, będę mega wdzięczny. A jeżeli chcesz więcej tego typu treści, to obserwuj kanał i do zobaczenia w kolejnych odsłonach.